pięćset kalorii z takiej ilości malin, borówek, banana i skyra kontra jedna tabliczka czekolady. Czekoladę zjem dosłownie chwilę. Tutaj myślę, zjadłbym tego góra połowę z wielkim trudem. Pamiętaj, twój organizm i tak liczy kalorie. Te, których potrzebuje aktualnie do spożycia i te, które traktuje jako nadmiar. Tak, traktuje jako nadmiar i co robi z tym nadmiarem? Oczywiście odkłada w tłuszcz na tak zwane trudniejsze czasy. Więc co zrobić, żeby pozbyć się tłuszczu? Wprowadzić tak zwany deficyt kaloryczny, tak żeby twój organizm w czasie, gdy potrzebuje tej energii z pożywienia, a ty mu nie dostarczasz odpowiedniej ilości, wprowadzając owy deficyt, pobrał sobie sam energię z tkanki tłuszczowej, jaką do tej pory nagromadziłeś. Wybór jedzenia ma ogromne znaczenie. Jasne, codziennie możesz jeść tabliczkę czekolady i dalej będziesz odkładał tłuszcz. Natomiast jeśli chcesz być w deficycie, chcesz, żeby on był łatwiejszy, stawiaj na produkty o wysokiej objętości, o wysokiej podaży błonnika i te, które są nieprzetworzone. W ten sposób na pewno będzie Ci łatwiej schudnąć, a czekoladę od czasu do czasu też możesz przemycić. Także pamiętaj o zdrowym balansie i o tym, żeby zaobserwować mój profil po więcej takich porad na temat odżywiania. Pozdro!